Teraz pojedziemy sobie tą zieloną, podobna do tej żółtej, ale niektórzy twierdzą, że jest szybsza. Ja też.
Ich schaue Ihnen jetzt noch zu, da gehe ich auch nicht nach.
Idziemy do góry.
My nejsme stejně velký.
Wdrapujemy się do góry. Chętnie bym pobiegł, ale już jestem trochę zmęczony, więc wejdę sobie na spokojnie. Powiem wam, trochę taka męczarnia. Ale zabawa jest. No to lecimy do góry. Teraz zielona. Ale wody się nałykałem. Zielona. No to idziemy do zielonej. Ta sama sytuacja, tylko jednak zielona, jak widzicie, tak trochę dookoła. O, sorry. Okej, thanks. Czekamy. Wchodzimy. I jedziemy. I zielona! Podobno szybsza od żółtej. O, jaka ciemna! Jo! O, o kurde! Szybsza! Też nią już jechałem, ale teraz jakoś szybciej jechała niż zwykle. O, bo... Spoko. Zielona szybsza od żółtej. Jest zdecydowanie. Jechałem tym samym materacem, więc nie można zwalić, że materac inny. Czy coś nie tak jest. Tak więc zielona szybsza.